Cześć, słuchajcie, nazywamy się Lenart i mamy dla Was wiadomość. Organizujemy bardzo ważną akcję. Ruszamy pełną parą, by uzbierać osiemset tysięcy złotych na operację serca piętnastoletniego Mateusza. Operacja w Stanach w Bostonie to jedyna szansa, by uratować życie chłopca. Dlaczego Mateusz Słowikowski? Bo jego tata pracuje u nas w firmie i poruszymy niebo i ziemię, żeby zebrać pełną kwotę. Do końca zbiórki pozostały zaledwie dwa miesiące, a kwota do zebrania wydaje się kolosalna. Dlatego właśnie postanowiliśmy zaangażować do zbiórki całe firmy. Ruszamy z wyzwaniem pod hasłem Wyślij Bruce'a do Bostonu. Każda firma może się przyłączyć. My rzucimy do ciebie Bruce'a. Wystarczy, że go złapiesz. Nagraj na ten temat krótki film. Dodatkowo możesz zamieścić kilka fotografii, w jaki sposób Bruce zarabia pieniądze na podróż do Bostonu w twojej firmie. Może będzie odpisywał na maile, albo odbierał telefony, może będzie pracował na produkcji. To, co Bruce będzie robił, zależy tylko i wyłącznie od twojego pomysłu. Następnie wpłacisz pieniądze na zbiórkę Mateusza na konto Fundacji Siepomaga. A w opublikowanym przez siebie poście nominujesz do wyzwania kolejną firmę, której przekażesz Bruce'a. Wierzę, że razem damy radę i uzbieramy pełną sumę. My nominujemy firmę Mirjan dwadzieścia cztery. Bruce!
Ruszaj w drogę!